Dziś opowiemy Wam o kroku trzecim w wolontariacie pracowniczym. Określ ilość dni oraz budżet.
To moment, w którym zmieniamy dobre chęci na konkretny plan.
U nas każdy pracownik ma jeden dzień na wolontariat pracowniczy. Może to niewiele, ale jeżeli dobrze go zaplanujemy, możemy zdziałać cuda.
A jeżeli chcemy zorganizować większą akcję, możemy zawnioskować o dofinansowanie. Wystarczy cel, zaplanowany budżet i działamy.
Wolontariat to nie spontaniczne coś gdzieś kiedyś. To określony plan z konkretnym dniem i zaplanowanym budżetem.
Pamiętam, jak wspólnie z wolontariuszami organizowaliśmy akcję remontową świetlicy środowiskowej. Jeden dzień, ośmioosobowy zespół, a efekty? Świetlica nie do poznania. Wniosek złożony, farby kupione, trochę pracy i pomieszczenie jak nowe.
Dzięki temu, że mieliśmy jasno określony budżet i cel wolontariatu, wszystko poszło sprawnie, a dzieciaki szczęśliwe przez cały rok.
Jeden dzień może naprawdę dużo zmienić, jeżeli dobrze go zaplanujesz.
Jeśli do tego dołożysz wniosek o dofinansowanie, zyskujesz nie tylko czas, ale i określone narzędzia.
Zróbmy razem krok ku lepszemu wolontariatowi.
Zróbmy razem krok ku lepszemu wolontariatowi.